Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć! Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale, witam Was w nowym filmie.
Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?
Kochani, witajcie w niedzielę. Ja jestem właśnie w trakcie szykowania się, ale delikatnego szykowania się, bo dziś wybieramy się wraz z naszymi znajomymi, jedziemy na Błękitną Lagunę, czyli tak zwana Blue Lagoon tutaj na Islandii i będziemy tam się kąpać w takich gorących źródłach, więc mój makijaż będzie minimalistyczny, nałożę sobie tylko troszeczkę B B krem na twarz i podkreślę tylko rzęsy, bo wiem, że jak się tam będę kąpać, tam będziemy używać maseczek, wszystko mi totalnie spłynie, ale chociaż żeby nie straszyć <laughs> swoim wyglądem, śmieję się, ale chociaż żeby lepiej ze sobą się czuć, to po prostu sobie wykonam taki szybki makijaż. I kochani, wczoraj byliśmy na spotkaniu znajomych. Mieliśmy taki wieczorek nasz, bardzo miły i bardzo sympatyczny. Spotkaliśmy się z naszymi dobrymi znajomymi i wpadłam na pomysł, bo akurat ym, wy macie środę, my mamy niedzielę i właśnie do y, poniedziałku chyba, poniedziałku czy do środy, zaraz wam powiem, do czwartku jest taka opcja, także u was jest środa, także do jutra jest opcja wykupu przez internet biletów premium na Blue Lagoonę i w tym, jeżeli kupujecie to przez internet, bukujecie, to macie na miejscu w tej ofercie za darmo drink czy jakiś napój i w tym wchodzą trzy maseczki na twarz. Także my się szykujemy, zaraz jeszcze tylko e, zrobimy sobie z mężem szybkie śniadanko. Ja wstałam troszkę szybciej, żeby się po prostu tylko wyszykować. Mąż się jeszcze tam em, przygotowuje w łazience, mówił, że musi wziąć kąpiel. Ja już się wykąpałam, chociaż wieczorem się kąpałam, ale wiecie, jedziemy tam nad tą wodę i, i człowiek chce być po nocy świeży. W związku z czym mm, szybko robię makijaż, tak jak mówię, tylko podkreślę sobie swoje rzęsy. Widzicie, tylko B B krem. Na pewno kosmetyki zabiorę ze sobą, bo na pewno będzie tam możliwość, żeby się później wyszykowania. Będziemy chcieli coś pojechać zjeść, chyba że tam na Blue Lagoonie będzie restauracja, to może skusimy się tam na coś do zjedzenia. No bo jak się wybieramy, to nie wybieramy się na krótki czas, tylko praktycznie na cały dzień, bo mm, jazda tam Zajmuje z jakieś półtorej godziny tutaj od nas. No i tam też chcemy skorzystać z tych właśnie, z tego czasu, żeby tam sobie posiedzieć trochę w tej wodzie, zregenerować się i tak dalej. I powiem Wam, od trzynastu lat jadę pierwszy raz właśnie tam na Blue Lagoonę. Mój mąż był już dwa razy, był z firmy, ze swojej firmy dwa razy i my kiedyś się wybraliśmy, pojechaliśmy tam, mówimy super, spędzimy sobie czas na Blue Lagoonie. Oczywiście wtedy bilety były o wiele, wiele tańsze, teraz te bilety bardzo podrożały. Nam akurat udało się te bilety kupić naprawdę za, za małe pieniądze, bo to był właśnie taka promocja y, na lato. No ale wracając do tego, że byłam właśnie tam w dwa tysiące ósmym roku i był to drugi dzień świąt wielkanocnych albo pierwszy i niestety Blue Laguna była zamknięta. W związku z czym pocałowaliśmy klamkę i wróciliśmy z powrotem do Akranes. A dziś już mamy bookingi zrobione, dostaliśmy informację na maila, bo wczoraj właśnie u znajomych siedząc, wszyscy wzięliśmy swoje telefony i zaczęliśmy wszyscy razem bukować termin. Zabukowaliśmy sobie na godzinę czternastą, w związku z czym szykujemy się pomalutku i jedziemy. I zdradzę Wam jeszcze, że wczoraj zaoferowałam się, że ja będę prowadzić auto. Mój mąż y, powiedział, że oczywiście jedziesz naszym większym samochodem i zabieramy znajomych do naszego auta. Jedziemy na dwa auta, bo jedzie jeszcze kolega z synem, w związku z czym w sześć osób się byśmy nie zmieścili, ale znajomych my zabieramy i ja prowadzę. I powiem Wam, że jest stresik. Jest stresik z tego względu, że no ja jeżdżę codziennie samochodem do pracy. Oczywiście, ale jeżdżę tym moim malutkim Polo Cross, a my mamy jednak suwa dużego i, i po pierwsze jest obawa, że będę, chociaż na tym aucie również uczyłam się przed prawem jazdy, tak? Przed zdaniem prawa jazdy, ale obawa jest taka, że będę jechać aż na Keflavik, bo to jest za Reykjavikiem, prawie przy Keflaviku, czy już w Keflaviku? Jakoś tak. E, to pierwsza sprawa. Druga sprawa, że jadę tak daleko naszym autem, gdzie ostatnio jak nim jeździłam, to właśnie jak się uczyłam na prawo jazdy, to trzy miesiące temu. I trzecia sprawa, że zabieramy jeszcze znajomych i, i ta cała odpowiedzialność em, no, leży na, we mnie, więc troszeczkę się obawiam. Wczoraj byłam bardziej odważniejsza, no wiecie, wczoraj siedzieliśmy u znajomych, był mały drink, więc człowiek był bardziej odważny. Oczywiście, ja jadę, oczywiście, ja was zawiozę, nie ma problemu. A dzisiaj się obudziłam z tą myślą i mówię, kurczę, Na co ja się zgodziłam, ale ja wypiłam wczoraj tylko dwa drinki, czy trzy małe. I jak już decyzję podjęłam, że ja będę prowadzić, to już powiedziałam, wy się bawcie, wy sobie siedźcie, a ja, a ja już po prostu ym, nie będę imprezować dalej, bo wiedziałam, że decyzja na jazdę na drugi dzień jest y, podjęta, więc będę zmuszona ja prowadzić. I tak zabieramy towarzystwo ze sobą i czuję, że będzie naprawdę wesoło. Mój mąż wstał w bardzo dobrym humorze. Zaraz właśnie ja sobie tylko skończę malować rzęsy, może troszkę podkreślę sobie brwi. Idę robić śniadanko. Pokażę Wam za chwilkę, co przygotuję na śniadanko. My się szykujemy, ubieramy i jedziemy. Także kochani, kończę się malować i odzywam się do Was za chwilkę.
I kochani, śniadanko mamy gotowe. Ja mam tutaj jajeczko na kiełbasce, na kanapce z awokado, do tego pomidorki i kawa. Mój małżonek nie przepada za awokado, więc tutaj ma kanapkę z masełkiem i również pomidorki i jajeczko na kiełbasce. Także mąż zaraz przychodzi, zasiadamy jeść i ruszamy w drogę.
Dobra kochani, ja już jestem gotowa. Wzięłam tutaj ze sobą, powiem Wam, ręcznik, bo nie jestem pewna, czy tam dostaniemy ręczniki. Ja jeszcze tam, jak Wam wspomniałam, nie byłam, więc nie wiem. Kluczyki w ręku przygotowane. Założyłam swoje konwersy, bo najlepiej, ale to najlepiej mi się w nich prowadzi. Także kochani, ruszamy. Powiem Wam, że troszkę się boję, denerwuję, no ale cóż. Jak obiecałam, to muszę w końcu stanąć na wysokości zadania i je wykonać. Ale mam samych kierowców ze sobą, więc na pewno będzie dobrze. Także zabieram Was ze sobą i ruszamy.
Przyjechaliśmy na Blue Lagunę. Pogoda troszeczkę deszczowa, ale tam jest bardzo przyjemnie. Idziemy sobie posiedzieć w tych takich gorących źródłach. Musimy się trochę spieszyć, bo tutaj się umawiamy na czas i właśnie wchodzimy za chwilkę tutaj na portiernię. Tak wygląda tutaj już początek tej wody. Będziemy sobie tam później wchodzić na baseny i będziemy sobie w niej się kąpać. Tutaj można sobie zrobić maseczki i posiedzieć trochę w ciepłej wodzie. Można wypić piwko, tak słyszałam, ale zobaczymy, jak będzie w środku, także wchodzimy. I kochani, tak wygląda Blue Laguna. Tam macie bar, w którym możecie pobrać sobie drinki. Również można sobie pobrać maseczki. Także my wychodzimy zaraz tam na zewnątrz do wody, ale nagrałam Wam tutaj jeszcze ze środka, jak to tutaj wszystko pięknie wygląda. To jest właśnie ta słynna Blue Lagoon na Islandii.
I kochani, jesteśmy już na Blue Lagoonie. Tak to tutaj wygląda. No pogoda nam dzisiaj nie dopisała, deszczyk troszkę pada, ale w wodzie jest ciepło, więc wchodzimy do wody. Także tak to tutaj wygląda. Wchodzimy do środka, wchodzimy do wody. Kochani, jeszcze przyszliśmy tutaj zjeść sobie do restauracji na Blue Lagoonie. Szykują nam właśnie stolik. Restauracja przepiękna, bardzo przytulna, ze skałami. Takie piękne skały są w restauracji. Zaraz Wam pokażę, jak tu spływa woda. Taki mały wodospadzik stworzony z tych skał. I spływa sobie tutaj do tej wody. Ale efekt w tej restauracji jest przepiękny. Przepięknie ta ściana wygląda. Dobra, siadamy i zamawiamy sobie coś do jedzenia. I przyszło nasze zamówienie. Ja sobie wzięłam steka z polędwicy, a małżonek sobie wziął baranka.
Lamba filet.
Lamba filet. Smacznego.
Wzajemnie, dziękuję.
Hej kochani, witajcie ponownie. My już wróciliśmy z Blue Lagoon, jesteśmy już w domu. Ja zrobiłam sobie kawę, przepraszam Was za moje włosy, ale trochę mnie wywiało. Tam się kąpałam i, i musiałam głowę umyć od tej soli, ale zaraz Wam wszystko opowiem, tylko napiję się łyka kawy, bo wróciliśmy właśnie do domu i powiedziałam, że muszę zrobić sobie kawy. Trochę emocji było, trochę byłam e, śpiąca, zmęczona, e, jednak ciepła woda to powiem Wam trochę wy, wykańcza, tak męczy siedzenie w ciepłej wodzie, a siedzieliśmy tam kilka godzin, ale najpierw łyk kawy i już zaraz Wam opowiem. A więc, moi drodzy, Błękitna Laguna na Islandii. Ja słyszałam na temat tej błękitnej laguny bardzo dużo, widziałam zdjęcia, widziałam filmy, opowieści, no ale sama tam nie byłam i nie przekonałam się na własnej skórze, jak to tam jest. A więc są to gorące źródła, które rewelacyjnie wpływają na naszą skórę i w dawnych, dawnych latach, w tysiąc dziewięćset którymś tam roku, siedemdziesiątym chyba szóstym ona powstała, e, o ile się nie mylę. I, i właśnie wykąpał się tam pierwszy człowiek, który miał egzemę i zauważył, że ta egzema zaczęła z jego ciała schodzić, zaczęła się leczyć i właśnie wówczas
Stwierdzono, że są to lecznicze wody, dobrze wpływające na naszą skórę, na nasze ciało. I tam właśnie na tej Blue Lagoonie możecie dostać, znaczy zakupić sobie teraz, kiedyś to wiemy, że to było gratis, to nie trzeba było za to płacić, teraz jest to odpłatne. Myśmy mieli właśnie w bilecie premium maseczki i powiem <laughs> Wam, że ja miałam lekko, tak jak widzieliście wcześniej, lekko tylko rzęsy podmalowane B B krem, ale stwierdziłam, nie, jak dostaję maseczkę, to już to idzie, znika z mojej twarzy i dostałam maseczkę czarną. To jest maseczka scrub, że właśnie tu na całą twarz fajnie se nałożyłam. Ja miałam wcześniej katar, powiem Wam, że tu w koło nosa katar jeden dzień, nie wiem co to było. Tu w koło nosa miałam tak suchą skórę, tak mnie to wszystko bolało, nie mogłam tego zniwelować żadnym kremem. Nałożyłam maseczkę, ona mi troszeczkę się na tej twarzy troszeczkę poleżała. I, I w tej właśnie słonej wodzie, to są takie, takie słone wody, widzieliście takie błękitne, mętne y, źródła. W tej słonej wodzie, w y, tej mętnej wodzie spłukujemy tą maseczkę. Później po pewnym czasie można dostać maseczkę chyba nawilżającą i regenerującą. E, więc są trzy maseczki w tym. Jedna jest czarna, druga jest biała i, i jest też zielona. E, więc no powiem Wam, że no zregenerowałam się rewelacyjnie. E, byłam bardzo zestresowana w czasie drogi. Jechałam i koleżanka do mnie mówi: Aga, co ty się stresujesz? Nie, nie stresuj się, jest dobrze, dobrze jedziesz. Ja mówię, wiesz co kochana, bo no jadę z wami, <laughs> jadę pierwszy raz tak daleko, jadę tym samochodem, no i, i, i trochę się stresuję, ale dojechałam bez żadnego problemu, wyszła, jazda była naprawdę rewelacyjna, yy, trzymałam się za kolegą, więc jechaliśmy przepisowo. No on musiał bardziej przepisowo <laughs> jechać przeze mnie, bo ja się bałam przyspieszyć w niektórych momentach. On mógł przyspieszyć, no ale no niestety po, po Islandii tak czy inaczej jeździ się dziewięćdziesiąt na godzinę, w związku z tym, że jestem teraz na prawojeździe próbnym przez trzy lata, a po roku mogę się już o, do mojego instruktora odezwać ym, na temat, żebym zobaczył, jak ja jeżdżę, ale może o prawo jeździ to Wam nagram osobny film, bo obiecywałam Wam taki film, to może nagram i opowiem Wam, jak to tutaj wygląda. Ale dalej, zmierzając dalej, wracając do tematu, właśnie no ja trzymałam się przepisów, no kolega mógł przyspieszyć, bo on jednak już ma bardziej e, obeznaną tutaj tą y, okolicę i wie, gdzie mniej więcej może policja stać. No ale Niestety, no trzymał się mnie, żebym się go nie zgubiła i <laughs> wiem, że go na pewno zmęczyłam tą drogą. Ale dojechaliśmy na miejsce i jak to na miejscu wygląda? Myśmy mieli bilety ym, zabukowane przez internet, więc przyjechaliśmy na miejsce i musieliśmy się umówić na daną godzinę. Myśmy umówili się, myśmy umówili się na godzinę czternastą. E, przyjechaliśmy na miejsce, mm, daliśmy na naszych telefonach, na maila dostaliśmy bookingi, gdzie trzeba było otworzyć w P D F-ie cały booking i tam był kod kreskowy. Pani zeskanowała ten kod kreskowy i wówczas po opłaceniu dostaliśmy szlafroki, dostaliśmy klapki jednorazowe, takie japonki i dostaliśmy takie opaski na rękę, które mogliśmy skanować sobie przy pobraniu drinka. W tym, jak powiedziałam Wam, jeden drink, obojętnie jaki napój, napój był w gratisie i to było skanowane do karty, do, do opaski. I jeśli chcielibyśmy wypić coś więcej, to mogliśmy zeskanować i później przy oddaniu tej opaski wychodząc były pieniążki pobierane, po prostu musieliśmy za to zapłacić. I właśnie na tą bransoletkę wchodząc musieliśmy zeskanować, żeby bramka nam się otworzyła. Myśmy poszły sobie do damskiej szatni, przebieralni z koleżanką, panowie poszli na męską. No i tam przebrałyśmy się w stroje kąpielowe, założyłyśmy na siebie szlafroki i te klapki. Ciuchy schowałyśmy do szafki i szafki również były właśnie na bransoletkę zamykane, na tą opaskę, na tego chipa, więc zamknęłyśmy drzwi, musiałyśmy przytrzymać. Przeszło kilka kreseczek, zakodowało i szafka została zablokowana. I wówczas przeszłyśmy do wyjścia, przechodziło się takim dłuższym korytarzem, gdzie mijałyśmy prysznice. Prysznice były kabiny z szybami. Kiedyś były one, słyszałam, otwarte, bo tu Islandczycy są otwarci, oni mogą po prostu na golasa brać prysznic, nikt się nikogo nie wstydzi, ale ze względu turystów prawdopodobnie tak słyszałam, że zrobili te kabiny, że turyści się po prostu krępowali kąpać nago przed inną osobą. I później wychodzi się na zewnątrz. Yy, można przejść sobie, tam właśnie nie wchodziłam, dopiero kolega mi powiedział, jak już wyszliśmy, że mogłam sobie tam pójść taką grotą, żeby wyjść na zewnątrz. Yy, no ale tam nie wyszłam, tylko wyszłam, jeszcze Wam pokazałam yy, z, z wewnątrz, jak to wygląda, za szybą będąc, jak to tam wygląda i wyszłam na chwilę na zewnątrz z telefonem mojego męża, żeby Wam to pokazać yy, na zewnątrz. I powiem Wam, że nie wzięłam kamery. Miałam zamiar wziąć kamerę moją wodoodporną, ale bateria była tam nienaładowana. O tej kamerze nawet nie pomyślałam, bo wiem, że jakby na nią padało, to zakłócenia, wiatr, ona ma u góry mikrofon, ja mam tego Canona G siedem X, na, na pewno byłoby, byłyby zakłócenia.
I wzięliśmy tylko z mężem telefony. Mąż się odważył i wziął swój telefon, zrobił tam dwa, trzy zdjęcia, ale padał deszcz. I zaczęło padać mu na ten telefon i on mu troszeczkę szybka zamokła i nie mógł nic kompletnie z nim zrobić. Więc ja nawet nie wracałam się po swój telefon, żeby wam coś tam w wodzie nagrywać i pokazywać, a zresztą powiem wam szczerze, że chcieliśmy ze znajomymi się trochę zrelaksować i pobyć, wiecie, w tej ciepłej wodzie i, i tak mm, pobyć ze sobą. I jeszcze wam nie powiedziałam, jak właśnie wychodzicie na zewnątrz, to są takie wieszaki, gdzie wieszacie swoje szlafroki, bo już się zagalopowałam tym opowiadaniem. Wieszacie szlafroki, zostawicie w klapki i wchodzicie sobie do wody. Woda jest cieplusieńka, w niektórych momentach wręcz gorąca, ale jest naprawdę bardzo przyjemna i czujecie się tacy zregenerowani, ciało jest naprawdę mocno nawilżone i czuć bardzo siarką. I powiem wam, że w wodzie spędziliśmy czas gdzieś koło trzech godzin i wychodząc, powiem wam, miałam tak ciężkie nogi, tak ciężkie ciało, w wodzie się tego nie czuło, ale wychodząc później pod górkę, bo tam jest taka właśnie tak jakby, no z takiej balustrady zejść na dół, nie ma stopni, nie ma schodów, bo wiecie, no sól, woda, mogłyby być wypadki, więc spokojnie tak sobie schodzicie, tak jak schody ruchome, wiecie, tak pomalutku sobie schodzicie na dół do wody. Eee, nie mogę określenia znaleźć, ale na pewno kojarzycie, o co chodzi. Schodzicie sobie spokojnie do wody z takiej jakby kładki, o, z takiej jakby kładki schodzicie sobie do wody i wówczas y, tak samo wchodzicie, y, wychodzicie z tej wody. Także ja jak wychodziłam, naprawdę byłam bardzo <laughs> ciężka. Mówię, czy to kilogramy poczułam, czy moje nogi są takie ciężkie, czy mi doszło kilogramów. Naprawdę woda ciepła, gorąca woda o, obciąża nasz organizm, nasze ciało i byłam tak zmęczona. Mówię, Boże, teraz jeszcze muszę wszystkich wieźć, bo oczywiście mm, brygada, która była z nami, oprócz kolegi, który jechał z synem drugim autem, czyli mój mąż, moja koleżanka i jej, i jej mąż, e, no w, w ramach gratisowych napoi wzięli sobie po piwku. Ja oczywiście nic nie piłam, więc no ja musiałam z powrotem prowadzić. Ale powiem Wam, że było bardzo przyjemnie. I później wychodząc z wody, przy tych szatniach miałyśmy, jest tam bardzo fajnie zrobione, bo są duże lustra, jest jakby zrobiona toaletka z pufami, gdzie możecie sobie usiąść, zrobić makijaż przy lustrze, są suszarki, wysuszyć włosy. Także widzicie, ja tylko włosy wysuszyłam, nie miałam jak ich nawet ułożyć, a zresztą nie musiałam ich układać. Takie też mogą być na, na taki, wiecie, wyjazd, no nikt się nie musi tam nie wiadomo jak szykować. Po wyszykowaniu się moim i koleżanki, panowie oczywiście na nas troszeczkę dłużej czekali, a w szczególności na pewno na mnie, bo ja to zawsze mm, muszę dopiąć pewne <laughs> rzeczy na ostatni guzik. E, wzięli sobie po drineczku i czekaliśmy, żeby pójść do restauracji. Akurat zadecydowaliśmy, że była tam restauracja, zadecydowaliśmy, że pójdziemy tam zjeść. Widzieliście tą restaurację, ja wam pokazałam. Powiem wam, że ta ściana Zapiera dech w piersiach. Ta restauracja jest chyba tak w skale zrobiona, że część skały było w restauracji, ona tak jakby była chyba, nie wiem, przekuta, że właśnie ściana y, jest ze skały, z części skały w tej restauracji. Przepięknie to wyglądało na żywo. Kamera na pewno tego tak nie pokazała, jak to wyglądało na żywo, ale powiem Wam, że restauracja przepiękna. Także mm, bardzo miło spędziliśmy ten dzień. Bardzo spodobało mi się te, te miejsce, ta Błękitna Laguna. Jeśli kiedykolwiek będziecie na Islandii, to serdecznie Wam polecam, żeby się tam wybrać, zregenerować swoje ciało i, i je tak sobie fajnie nawilżyć i polecam Wam wykorzystanie tych maseczek do twarzy, bo to też fajnie wpływa na naszą twarz. Także moi drodzy, mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film, yy, że mniej więcej, chociaż troszeczkę pokazałam Wam naszą błękitną lagunę na Islandii. Jeśli spodobał Wam się ten film, to bardzo proszę o kciuka w górę, jak również zapraszam widzów, którzy zaglądają na mój kanał, a widzę po statystykach, że ponad siedemdziesiąt procent um, widzów zagląda na mój kanał, nie subskrybując go, także zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jak również włączajcie ten dzwoneczek, on Was będzie informował, że na mój kanał wszedł nowy film, jak również poinformuję Was, że ja odpisałam na Wasz komentarz. Ale zwróćcie również na to uwagę, że yy, nawet jak macie zasubskrybowane kanały i macie włączone dzwoneczki, YouTube robi nam psikusa i nie zawsze informuje nas, że nasz ulubiony youtuber, którego subskrybujemy, wrzucił nowy film na kanał. Także śledźcie y, youtuberów, których subskrybujecie, wchodźcie na ich kanały, bo zdarza się tak, słyszałam, że już właśnie większość youtuberów narzeka, że w powiadomieniach nie pojawiają się filmy dla widzów i widzowie na to narzekają. Także kochani, my będziemy się już żegnać. Wy skarby, trzymajcie się cieplutko, widzimy się na pewno w następnych filmach i do zobaczenia. Buziaki, pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?